Dzięki Ogniu za nominację. To naprawdę poważne zadanie. Olać siebie. Zwykle tego nie robię. Może od razu powiem, kogo nominuję. Będą to dwa pozostałe żywioły. Ziemia i woda. Macie na to czterdzieści osiem milionów lat. Tysięcy. Miałem zrobić coś bardzo dobrego, ale, ale powiem wam, że zrobię coś strasznie chujowego. Po pierwsze, nie zmarnuję wody. No niestety mam na nią pomysł. Po drugie, lód, który użyję, ma skłonność do zbrylania się w społeczeństwo. To strasznie chujowe, skutasione, ale spróbuję go rozbić na jednostki. Może dam sobie radę. Po trzecie, no po trzecie cała reszta. No wszystko będzie słabe, smutne, długie, no ale za to nudne. No to ja może wyjdę teraz na dwór. Przepraszam. Ja na murzynach nie stoję. Ja nie stoję na murzynach. Na Saharze jestem. Jeśli chodzi o te pieniądze, no to oczywiście te sto milionów zostało przelane jeszcze zanim olałem akcję. Także te sto milionów, sto tysięcy pierdyliardów pieniądzów to, to, to poszło, poszło.